Siemano, z tej strony Mały. Na ekranie Wam się wyświetla mój kanał, możecie go zasubskrybować. Dzisiaj będzie odcinek z oceniania kanału mojego kolegi Memes'exe. E, Polecam go, możecie zasubskrybować. E, Więc zaczynajmy. Oto właśnie jest kanał mojego kolegi, ma czterdzieści dziewięć subskrybentów. E, o- On się skupił na tematyce shortsów. Już Wam pokazuję. Na tematyce shortsów. I dlatego e, jest mało filmów. E, fajny awatar masz. Fajny opis masz. Fajny opis. E, dużo wyświetlenia, ale moim zdaniem powinieneś więcej shortsów nagrywać. No. A wy pamiętajcie, żebyście zasubskrybowali ten kanał, który wyświetla się na ekranie. To jest mój kanał. E, I jeśli chcecie, żebym wasz kanał ocenił, to zasubskrybujcie ten kanał, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem zostawcie i oczywiście dowolny jakiś komentarz. To już od was zależy jaki. A ja widzę się z wami w następnym odcinku. To pa.